Dzień dobry, Jakub Drzewiecki, zapraszam na główne wydanie Panoramy Lubelskiej, a w nim jest porozumienie w sprawie inwestycji w centrum Lublina. Ostatnie godziny kampanii, w niedzielę wybory. Eksperci o przyszłości Unii Europejskiej. Udało się dojść do porozumienia w sprawie kluczowej lubelskiej inwestycji. Miasto i spółka Arkady jeszcze w maju podpiszą akt notarialny, który oficjalnie da zielone światło do rozpoczęcia rewitalizacji i gruntownej przebudowy przestrzeni pomiędzy ulicami Lubartowską i Świętoduską. O szczegółach Aleksander Brudziński.
Takich wizualizacji, koncepcji zagospodarowania i unowocześnienia tego terenu widzieliśmy sporo. Sporo czasu minęło także od pierwszych planów dotyczących lubelskich arkad. To blisko dwie dekady.
Ta część miasta jest dla nas ogromnie istotna z punktu widzenia odbioru, komfortu, korzystania przez mieszkańców z, ze Śródmieścia, ale też i osób, które na chociażby Europejską Stolicę Kultury i wcześniej będą przebywały w Lublinie.
Bo Lublin jako europejska stolica kultury w roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym ma mieć już nowe arkady, nawiązujące historycznie do tego miejsca i tętniące życiem.
Inwestycja będzie składać się z dwupoziomowego parkingu na około trzysta miejsc parkingowych, a także część handlowo-usługowa z akcentem na gastronomię, licząca około trzy do trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych. Parking będzie podziemny, natomiast dwa budynki, budynki restauracyjne, to są budynki jedynie naziemne.
Scenariusz budowy zakłada dwie ważne daty. Do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku mają powstać tu fundamenty. trzydziestego pierwszego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego ósmego lubelskie arkady mają być gotowe w stanie surowym zamkniętym.
Mamy nadzieję, że inwestor zrealizuje te obietnice, które nam dał. Mamy nadzieję, że dochowa terminów, które, do których się zdeklarował.
Porozumienie zakłada jeszcze jeden ważny zapis. Miasto zabezpieczyło się na wypadek opóźnień w realizacji.
Będziemy naliczać każdego roku dodatkowe opłaty. Nie możemy naliczać jak dotychczas kary umowne, ponieważ Sąd Najwyższy tam w dwudziestym drugim roku wypowiedział się, że przy tego typu umowach oddania w użytkowanie wieczyste powinniśmy korzystać z tej sankcji w postaci kar, w postaci naliczenia dodatkowych opłat.
Arkady to także historia. Najpierw ogrodów świętoduskich, potem ojców karmelitów. Była tu słynna restauracja. Jeszcze w wakacje ostatni raz wrócą w to miejsce archeolodzy.
Odnowienie obiektu Arkad z jego częściową rekonstrukcją, jeśli chodzi o wysokość, według historycznych materiałów międzywojennych, lokalizacja nowego budynku, W formie trójkąta, który był bardzo szczegółowo analizowany, jeśli chodzi o jego lokalizację, wówczas przez konserwatora wojewódzkiego pod kątem ekspozycji, widoków.
Według wcześniejszych planów arkady miały być gotowe jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku. Przez kilka lat między miastem a spółką toczył się spór, który zakończył się w Sądzie Najwyższym. Dzisiejsza decyzja ma zatem otworzyć nową historię lubelskich arkad. Aleksander Brudziński, Panorama Lubelska.
Parlamentarzyści i sympatycy Platformy Obywatelskiej kontynuowali w ostatnim dniu przed ciszą wyborczą objazd po Lubelszczyźnie. Na trasie kampanii Obywatele Naprzód znalazły się dziś Parczew, Urszulin, Chełm, Krasnystaw i Łęczna. W tych miejscowościach zachęcano do głosowania na Rafała Trzaskowskiego.
Stoimy przed wyborem przyszłości Polski i człowieka, najważniejszego obywatela Rzeczpospolitej Polskiej, za którym powinno stać prawo, uczciwość, rzetelność i transparentność. I tylko Rafał Trzaskowski.
Wybory prezydenckie to wybory najważniejszej osoby w państwie polskim. Osoby, która ma nas jednoczyć. Tego wyboru dokonamy już w najbliższą niedzielę i później ostatecznego wyboru pierwszego czerwca.
Rafał Trzaskowski jest gwarantem prezydentury, która zadba przede wszystkim o prawa kobiet, o to, żeby kobiety mogły same decydować o sobie, żeby w końcu poczuły się bezpiecznie, żeby mogły w spokoju decydować się na ciążę.
Budujemy Tarczę Wschód, wydajemy na ten projekt ponad dziesięć miliardów złotych po to, żeby fizycznie wzmocnić wschodnią granicę Polski, wschodnią granicę województwa lubelskiego. Rafał Trzaskowski mówił o tym, że wsparcia wymagają także przedsiębiorstwa z Lubelszczyzny, które wspierają polską armię.
Głosujemy na Rafała Trzaskowskiego, ponieważ chcemy mieć silnego prezydenta i silną Polskę w Europie i na świecie. Głosujemy na Rafała Trzaskowskiego, ponieważ to doświadczony samorządowiec, to człowiek, który zna problemy każdego samorządu.
To jest szereg kompetencji, szereg doświadczenia i wiedzy, która predysponuje go do tego, żeby reprezentować nasze państwo na arenie międzynarodowej i daje gwarancję, że będzie robił to na najwyższym poziomie.
Karol Nawrocki spotkał się w Lublinie z wyborcami. Na placu teatralnym przed Centrum Spotkania Kultur kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość sporo mówił o sile polskiego narodu. Krytykował też rząd Donalda Tuska.
Nas też nic nie złamie w drodze do zwycięstwa, bo to nasze zobowiązanie. Gdy odsłaniałem Dekutowskiemu mural przy ulicy Unickiej w waszym mieście, na Lubelszczyźnie, pomyślałem sobie, że wygrał. A dziś my stajemy w obliczu tego, co robi rząd Donalda Tuska.
Karol Nawrocki chce, by Polska była liderem Unii Europejskiej w relacjach transatlantyckich. Jako prezydent planuje, tu cytat, zagonić rząd do pracy. Straszył Zielonym Ładem i że wygrana Rafała Trzaskowskiego oznacza wysyłkę polskich żołnierzy na Ukrainę, mimo że rząd wielokrotnie temu zaprzeczał. Przedtem Karol Nawrocki odwiedził Muzeum Wsi Lubelskiej, gdzie wysłuchał koncertu Kapeli Ludowej. Choć lubelski ratusz odnosił się już do tej sprawy i twierdzi, że nie doszło do złamania prawa, wracają do niej politycy PiS. Michał Moskal wspólnie z radnymi Rady Miasta żąda wyjaśnień dotyczących organizacji wiecu Rafała Trzaskowskiego w Lublinie. Jego zdaniem czwartego maja na placu Łokietka, ale i na terenie samego ratusza doszło do wielu nadużyć. O tej sprawie poinformowano P K W.
Budynek ratusza, budynek Urzędu Miasta został wykorzystany w kampanii wyborczej i widzieliśmy to bardzo wyraźnie, że infrastruktura, która powinna należeć do Urzędu Miasta, która zresztą i ustawowo jest również zobowiązana do tego, żeby być wyłączona z działalności o charakterze kampanii wyborczej, była do tego wykorzystana.
Pytałem również, jak to możliwe, że specjalnie na wiec Rafała Trzaskowskiego wywieszono właśnie z tego ratusza, z góry, z balkonu wywieszono wielkoformatową flagę biało-czerwoną, a nie było jej tutaj w święto Konstytucji trzeciego maja, trzeciego maja.
Mam nadzieję, że takie jawne pogwałcenie zapisów kodeksu wyborczego, a konkretnie artykułu sto osiem paragraf jeden kodeksu wyborczego, e, czyli agitowanie w miejscach, które powinny być wolne do agitacji wyborczej, a takim jest budynek administracji samorządowej, e, zostaną ukarane.
Trwają ostatnie godziny kampanii wyborczej, jednej z najdłuższych kampanii prezydenckich w historii. Jutro cisza wyborcza, a w niedzielę głosowanie. O czym musimy pamiętać?
trzynastu kandydatów. Kampania wyborcza trwająca prawie pół roku. To na pewno dwie szczególne cechy, jakie zapamiętamy z mijającej kampanii prezydenckiej. Wskazuje je politolog i medioznawca z U M C S-u doktor Wojciech Maguś. Ostatni raz tak wielu kandydatów w wyścigu o fotel prezydencki było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.
Ta mnogość spowodowała, że organizacja takich wydarzeń jak debata była, była pewnym wyzwaniem, ale ta długość, o której wspomniałem wcześniej, na pewno była wyczerpująca i dla kandydatów, ale także dla, dla wyborców.
Województwo lubelskie odwiedziło dziesięciu kandydatów.
Potencjał kulturowy, który powinien być w Polsce odbudowany.
Umyka nam ważny element tarczy Wschód.
Tylko węgiel się opłaca.
Żeby wam dodać siły, dodać energii.
Polacy zasługują na więcej.
Polski rolnik nas żywi i niech tak zostanie.
Cały czas jestem kandydatem na prezydenta i zamierzam y, z tego faktu korzystać.
Jak byliśmy razem, to zawsze byliśmy silni.
Ludzie chcą się jednoczyć, dołączają do naszej organizacji ogólnokrajowej.
Musimy podnieść nakłady na publiczną ochronę zdrowia.
Jak wskazuje doktor Maguś, w ostatnich godzinach kampanii najważniejsza będzie mobilizacja wyborców.
Istotą aktywności w ostatnim tym momencie będzie mobilizacja tych, którzy może i by chcieli zagłosować na konkretnego, konkretnego kandydata, ale nie do końca będą czuli się zmotywowani do tego, żeby pójść na, na wybory, więc kandydaci i ich otoczenie zrobi wszystko, żeby zmobilizować tych swoich wyborców i zdemobilizować wyborców przeciwnika.
O północy rozpocznie się cisza wyborcza. To czas, kiedy kurz walki politycznej opadnie, a wyborcy będą mieli czas na przemyślenie swojej decyzji. Trzeba wtedy pamiętać, by nie łamać prawa.
Nie można promować kandydatów, nie można wieszać plakatów, banerów, nie można nawet wymieniać się w sposób zdalny. Unikać należy polubień, wysyłania nawet w sposób z pomocą telefonu materiałów wyborczych. Za złamanie ciszy wyborczej grożą bardzo surowe kary.
Lokale wyborcze zostaną otwarte w niedzielę o godzinie siódmej.
Trwa główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Ucierpiały truskawki i jabłonie. Wyjątkowo zimny maj. Dziecięce nerki pod kontrolą. Żyjemy w czasach, w których rodzi się nowy światowy ład. W tym wszystkim musi odnaleźć się na nowo Unia Europejska. Jaki będzie jej kształt, w którą stronę pójdzie? To tylko niektóre z pytań, jakie zadawali sobie uczestnicy konferencji naukowej Rozszerzanie Unii Europejskiej czy Pogłębianie Sąsiedztwa, która odbyła się dziś na U M C S-ie.
Świat zmienia się dynamicznie. Ład, który panował po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, podlega strukturalnym przemianom. Żyjemy w czasach kształtowania się nowego globalnego porządku. Jak podkreślali uczestnicy konferencji, ma na to wpływ wiele czynników.
Presja Rosji i Chin na ograniczenie znaczenia porządku międzynarodowego opartego na zasadach tego liberalnego ładu międzynarodowego. Nieprzewidywalność Stanów Zjednoczonych, administracji Donalda Trumpa.
Jak w tym wszystkim ma odnaleźć się Europa i Unia Europejska? To podstawowe pytanie, jakie zadają sobie praktycy i teoretycy, którzy dziś spotkali się na Wydziale Politologii i Dziennikarstwa U M C S. Wyzwań przed Unią Europejską jest dużo.
Mamy wyzwanie na południu Unii Europejskiej, basen Morza Śródziemnego, który jest głównym wyzwaniem dla krajów południowych. To są Włochy, Francja, Hiszpania i Grecja. To jest przede wszystkim migracja. A W Polsce i na wschodzie mamy wyzwania związane z wojną w Ukrainie, z agresją rosyjską. Nie tylko Polska, ale państwa bałtyckie przygotowują się praktycznie na agresję rosyjską i to są wyzwania dla całej Unii Europejskiej.
Specjaliści wskazują, że liderzy Unii Europejskiej we wszystkich działaniach nie powinni zapominać o duchu demokracji.
Demokratyczność Unii Europejskiej wymaga włączania także do tego dyskursu opinii publicznej, rozumienia przez opinię publiczną, dlaczego takie, a nie inne działania Unia Europejska podejmuje.
Eksperci podkreślają, że Unia Europejska musi określić swoją nową strategię. Stąd hasło konferencji, które jest pytaniem: rozszerzenie Unii Europejskiej czy pogłębianie sąsiedztwa.
Unia Europejska wie, że potrzebuje rozszerzenia jak tlenu, więc trzeba o tym rozszerzeniu Unii Europejskiej dzisiaj rozmawiać, ponieważ e, zmieniliśmy nasze myślenie o sobie jako Unia Europejska. Unia stała się unią geopolityczną.
Jednym z kandydatów do wejścia w struktury unijne jest Ukraina. Państwo, które od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odpiera pełnoskalową rosyjską agresję. Jednak wojna to nie jedyny problem wschodniego sąsiada. Tym równie poważnym jest korupcja. Ukraińcy muszą ją zwalczyć, myśląc o wejściu w unijne struktury.
Jest sformowany system do przeciwdziałania korupcji, do zwalczania korupcji, do osądzenia korupcji, a także specjalna prokuratura, która przeprowadza śledztwa związane z sprawami korupcyjnymi, czyli cały system, czyli ekosystem walki z korupcją jest stworzony.
Międzynarodowa konferencja na U M C S odbyła się pod patronatem prezydencji Polski w Radzie Unii Europejskiej i Ministerstwa Spraw Zagranicznych R P.
Wystarczyły trzy kreski poniżej zera, by spełnił się czarny sen polskich sadowników. Kilkudniowe przymrozki zniszczyły plantacje. Na Mazowszu i Lubelszczyźnie straty w poszczególnych gospodarstwach sięgają stu procent. Ucierpiały truskawki, porzeczki i agrest. Komisje gminne rozpoczęły szacowanie strat, a pomoc zapowiada Ministerstwo Rolnictwa.
Po drugich przymrozkach całkowicie czarny owoc jest, nic z tego już nie będzie.
Wymarzło osiemdziesiąt procent. Takie są straty tylko na tej jednej z podlubelskich plantacji truskawek.
Od piętnastu lat mniej więcej zajmujemy się uprawą samej truskawki. E, nie przypominam sobie takiego roku.
Daniel Jóźwiak straci ćwierć miliona złotych, ale mniejsze plony będą nie tylko w rejonie Lublina.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć owoców zawiązki. I wszystkie są w środku czarne.
A to już plantacje jabłoni w rejonie Kazimierza Dolnego.
Przypuszczam, że w jabłoniach straty będą od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, a może i więcej w niektórych, w niektórych miejscach.
Nieco mniejsze straty będą u tych, którzy mają warte kilkaset tysięcy złotych instalacje antyprzymrozkowe. Najbardziej efektywną jest zraszanie nadkoronowe, bo to właśnie woda stanowi naturalną barierę.
Namarza na pąkach
No i w, można powiedzieć, że w środku namarzniętego pąka mamy temperaturę zero.
Ale przy temperaturach rzędu minus siedmiu stopni Celsjusza przy gruncie nie pomogło ani zraszanie, ani rozpalanie ognisk. Plony będą mniejsze, a ceny owoców wyższe.
Kilka winorośli mam, to, to dla siebie mam, nie? Przemarzły w pień.
Mówi wicewojewoda lubelski, a urzędnicy już wiedzą, że straty są większe niż w ubiegłym roku.
Większa powierzchnia, jeżeli chodzi o te, o te przymrozki. No i czekamy jeszcze, bo przymrozki jeszcze mogą się pojawić.
Taka sytuacja może utrzymywać się do dwudziestego maja.
Nie ma w ogóle ubezpieczeń. Firmy ubezpieczeniowe nie chcą przyjmować nowych klientów.
Dlatego sadownicy będą domagać się rządowych odszkodowań. W całej Polsce rozpoczęło się szacowanie strat. Robią to gminne komisje, a w województwie lubelskim już teraz jest ich siedemnaście. Protokoły trafią najpierw do urzędów wojewódzkich, a potem do resortu rolnictwa.
Zastanowimy się, czy zwrócimy się do Komisji Europejskiej o wsparcie. To będzie zależało od skali tych zniszczeń.
Co zostanie, to się zbierze, może, może zwróci się na koszty, no i będziemy liczyć na lepsze czasy, jak to na wsi.
Filip Karman, Panorama Lubelska.
Do Lublina powróciła po dwunastu latach. Mowa o konferencji Polskiego Towarzystwa Nefrologii Dziecięcej. Od wczoraj specjaliści z całego kraju dyskutują o nowych terapiach związanych z leczeniem chorób nerek u dzieci. Jeden z tematów to kamica nerkowa, która dotyka około dziesięć procent najmłodszych.
W taki uroczysty sposób po dwunastu latach do Lublina powróciła konferencja Polskiego Towarzystwa Nefrologii Dziecięcej. To jedno z najważniejszych spotkań specjalistów z tej dziedziny w Polsce. Co roku spotkanie odbywa się w innym ośrodku nefrologii dziecięcej w kraju.
Celem jest wymiana doświadczeń, nowości, które pojawiają się w terapii, w diagnostyce, nowe rekomendacje. To jest okazja do spotkania się, porozmawiania, co możemy zrobić lepiej, jak możemy lepiej leczyć naszych pacjentów.
Jeżeli chodzi o nowości w terapii leczenia chorób nerek wśród dzieci, to jest ich coraz więcej, szczególnie w odniesieniu do chorób rzadkich. Mowa o terapiach genowych, które są szansą dla małych pacjentów w walce z chorobami, które do tej pory były nieuleczalne.
Albo leczone w bardzo taki dramatyczny sposób, jak przeszczepy narządowe. Być może w przyszłości będziemy mogli tego uniknąć.
Jednak to nie wszystko. W leczeniu małych pacjentów stosuje się dziś coraz więcej nowych leków biologicznych.
Zbieramy dopiero doświadczenia u dzieci. Tych pacjentów jest zdecydowanie mniej w pojedynczych ośrodkach i dopiero wymiana doświadczeń i to wspólne zbieranie e, doświadczeń daje nam możliwość odpowiedniego leczenia naszych pacjentów.
Jeżeli chodzi o Lubelski Ośrodek Nefrologii Dziecięcej, który znajduje się w Uniwersyteckim Szpitalu Dziecięcym w Lublinie, to jest to jedyny taki ośrodek w regionie ze stacją dializ przeznaczoną dla dzieci, która pracuje już od trzydziestu lat.
Kiedyś leczyliśmy tylko objawowo, jak bolało przeciwbólowe, jak tam, prawda, coś tam trzeba było likwidować jakiś objaw, to tak. A dzisiaj wszystko jest Wszystkie nasze działania zmierzają ku temu, żeby poznać przyczyny i działać przyczynowo i wtedy nie będzie objawów.
Tegoroczna konferencja skupia się na problemie leczenia kamicy moczowej. Według szacunków około dziesięć procent dzieci cierpi na tą chorobę.
Staramy się badać dlaczego. Oczywiście różne środowiskowe uwarunkowania, a więc zmiana trybu życia, sposobu odżywiania, to wszystko ma znaczenie i owszem, tak najbardziej, ale coraz więcej mówimy o genetycznych podłożach tych chorób.
W dwudziestej pierwszej konferencji Polskiego Towarzystwa Nefrologii Dziecięcej bierze udział kilkuset specjalistów z całej Polski. Konferencja potrwa do soboty.
W tej akcji nie chodzi o wsparcie materialne, a o dobre i przede wszystkim szczere słowa wsparcia. Lubelskie Hospicjum Dobrego Samarytanina rozpoczyna kampanię, w której każdy może przesłać osobiste nagranie skierowane do podopiecznych objętych opieką paliatywną.
Nagraj się dla hospicjum. Podziel się swoją historią, być może kilka krótkich zdań. Od serca. Będzie miało realny wpływ na to, co czują osoby skrajnie wyczerpane chorobą, przykute do łóżek.
Jako zespół hospicyjny razem z wolontariuszami staramy się oprócz opieki medycznej też dawać swoją obecność, towarzyszyć naszym podopiecznym, a poprzez akcję Nagraj się dla hospicjum chcemy też, żeby to towarzyszenie było możliwe z zewnątrz.
To pierwsza taka akcja w kraju. To jej ambasadorzy, sportowcy i artyści. Nagrania już spływają na skrzynkę hospicjum Dobrego Samarytanina. Nie muszą być wykonane profesjonalnie, bo liczy się szczery przekaz.
Każdy ma możliwość powiedzenia czegoś osobistego, czegoś, co będzie ku pokrzepieniu, czy, czy, czy może nawet czy coś zabawnego, a, a co w pewien sposób taką rutynę dnia codziennego będzie mogło zmienić na, na naszym oddziale.
Swoją historią postanowił podzielić się między innymi pan Krzysztof. Stracił żonę, która chorowała na raka kości. Jak twierdzi, z życia zapamiętujemy jedynie trzysta minut i warto docenić wspomnienia.
Może całe nasze życie toczy się po to, żeby ktoś mrugnął, żeby podać komuś sól. Może wasze cierpienie jest po coś, żeby kogoś zbawić. Dostaliście czas. Mamy czas, żeby się z kimś pogodzić.
Czas nie jest istotny dla pielęgniarek, zespołu lekarskiego i wolontariuszy, którzy dwadzieścia cztery godziny na dobę reagują na potrzeby podopiecznych. Pani Danuta jest tutaj wsparciem od sześciu lat.
No czuję taką potrzebę, czuję, że robię coś dobrego dla innych. Poza tym patrzę na y, tych chorych ludzi i też nabieram takiego dystansu do siebie, do swoich problemów, do swoich zmartwień, już inaczej na to patrzę.
Też to uczy pokory, że prawdopodobnie ja też tu się mogę znaleźć. Ktoś będzie mnie pomagał.
Decyzję o objęciu chorych głównie na raka opieką paliatywną podejmuje lekarz. Trafiają tutaj osoby, którym rodzina nie jest już w stanie zapewnić kompleksowej ochrony.
Pacjent trafia do opieki tak zwanej paliatywnej. Słowo paliatywny warto wyjaśnić, że to jest taki palium, płaszcz, który ze wszystkich stron ma otaczać opieką naszego chorego.
To płaszcz, pod którym jest w tej chwili ponad dwudziestu pacjentów. Nawet krótka rozmowa czy trzymanie za dłoń pomaga.
Potrzebują profesjonalnej opieki dwadzieścia cztery godziny na dobę. Często rodziny mają takiego swojego chorego w domu, ale w momencie, kiedy te objawy są zbyt silne, nie dają rady, to chory właśnie trafia do, pod naszą opiekę stacjonarną.
piętnastego czerwca organizatorzy akcji skontaktują się z osobami, które wezmą udział w profesjonalnym nagraniu w studio Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
A teraz dowód na to, że studentem można być w każdym wieku. Powodzeniem seniorów cieszą się dziś uniwersytety trzeciego wieku. Ten działający przy Akademii Bialskiej świętuje dwudziestolecie istnienia.
Aktualnie do Uniwersytetu Trzeciego Wieku Akademii Bialskiej uczęszcza sto pięćdziesiąt słuchaczy i słuchaczek. Jak mówią, czują się tu jak w rodzinie i przede wszystkim potrzebni. Dzięki temu są pogodni i weseli, a troski zostawiają przed wejściem do budynku.
Po prostu nie liczymy naszych lat. Liczymy lata uniwersytetu, ale naszych lat nie liczymy. Staramy się czuć młodo, na tyle, na ile nam pozwala nasze zdrowie, oczywiście, o które dbamy na różnych zajęciach.
Niektórzy związani są z uczelnią od jej początków i traktują to jako coś więcej niż miejsce, niż zajęcia. To tu wspólnie się wspierają i budują trwałe więzi.
To jest tak, jak właśnie jest powiedziane, im dłużej pracujesz, tym lepiej żyjesz. A wiek to tylko cyfra.
W Polsce uniwersytetów trzeciego wieku jest około czterystu. Kształci się na nich około dziewięćdziesiąt tysięcy osób. Powód? Niedosyt wiedzy, ale nie tylko, bo Uniwersytet Trzeciego Wieku Akademii Bialskiej od dwa tysiące piątego roku rozwija ideę aktywnego i mądrego starzenia się. W większości kształcą się tu kobiety.
Generalnie są to zajęcia, które mają aktywizować seniorów, do, włączać do życia społecznego, kulturalnego. Organizujemy szereg rozmaitych wykładów, korzystając z bazy uczelni. Organizujemy różnego rodzaju zajęcia poprawiające aktywność fizyczną, psychofizyczną, ale coraz częściej udaje nam się integrować pokolenia.
Jubileuszowe spotkanie było okazją do wręczenia medali za dwadzieścia, piętnaście i dziesięć lat obecności w murach uniwersytetu. Wspomniano także tych, którzy uniwersytet tworzyli od pierwszych dni.
Za chwilę prognoza pogody, którą zaprezentuje Olga Szypulska. O dwudziestej pierwszej piętnaście gość Panoramy, a w nim rozmowa z doktorem Wojciechem Magusiem, politologiem z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. O dwudziestej pierwszej trzydzieści wieczorne wydanie Panoramy. Dziękuję, do zobaczenia.